Cześć, z tej strony Rosna.
I Krzysiek. Witamy Was na kanale Smocza Grota.
Zapraszamy Was na obejrzenie naszej relacji z premiery filmu Gwiezdne Wojny Przebudzenie Mocy, która odbyła się osiemnastego grudnia dwa tysiące piętnastego roku.
Film obejrzeliśmy w technologii IMAX w kinie Cinema City znajdującym się w galerii Kraków Plaza.
I powiem Wam, że naprawdę było warto, ponieważ efekty audiowizualne, których doświadczyliśmy, były naprawdę wspaniałe.
Dokładnie tak, można było poczuć, że uczestniczysz w tej walce, a nie, że oglądasz przed ekranem w kinie.
Tak, wszędzie wokół latające, latające pociski z blasterów, czy to odgłos przelatujących TIE Fighterów, czy X-Wingów.
X-Wingów dokładnie przed oczami, przecież kurczę. Takie wspaniałe efekty, że naprawdę.
<laughs> Chociażby scena, którą nawet w trailerze widać, gdy X-Wingi przelatują przez, przez jezioro. Po prostu moim zdaniem jest jeden, jedną z najlepszych scen w filmie.
Tak. Zupełnie inaczej to wygląda, jeżeli znajdziecie się w IMAXie w kinie, a jeżeli oglądacie przed komputerem. Naprawdę. Ja jestem pozytywnie zaskoczony tymi efektami. Odgłosy mieczy świetlnych zmienili w ogóle. To jest całkiem miłe urozmaicenie według mnie w porównaniu z poprzednimi częściami.
No, warto też zauważyć, że sam, sam wygląd mieczy się, się zmienił. Na przykład jest jedna, na jednej scenie, gdy jest zbliżenie na sam miecz, pokazana jest jakby bu-, ta buzująca ener-, energia te, tego miecza. Jest...
Tak, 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 tylko to jest w przypadku tych mieczy po ciemnej stronie mocy, tak?
Tak, no tak, tak, tak. Oczywiście mówimy o, o mieczu K-, Kylo Rena, czyli głównego antagonisty. A skoro już przy nim jesteśmy, to może warto wspomnieć kilka aspektów związanych z tą postacią.
E, tak, dokładnie. Między innymi głos. Głos jest świetnie. Tam aktor grający tę postać ma bardzo dobry głos, dobrany perfekcyjnie według mnie e, do postaci odgrywanej przez niego. Tylko niestety, no...
Mamy jeden, jedno zastrzeżenie co do samego aktora, y, związanego, związane z, no powiedzmy, z jego wyglądem, ale to przekonacie się sami, gdy obejrzycie film.
Te... No dokładnie, dokładnie. E, co tutaj możemy jeszcze o nim zaznaczyć?
Może wystarczy o nim, Przej-, przejdźmy na y, jedną z głównych bohaterek, czyli y, Rey.
Rey. Dokładnie. Jest to postać, która była grana przez aktorkę Daisy Ridley, której to właśnie w tym filmie był debiut filmowy. Według mnie zagrała, zagrała swoją rolę świetnie. Wypadła bardzo dobrze w moich oczach.
No, dokładnie, naprawdę dziewczyna się spisała. <laughs>
No, dokładnie. Tak samo ten Murzyn, nie wiem <laughs> jak się nazywa.
Finn! <laughs> No, John Boyega też, też powiedzmy, że się postarał. Dobra, warto na, tak na zakończenie jeszcze wspomnieć o starej gwardii, że tak się wyrażę.
Na pewno wiecie, że w filmie występują tacy aktorzy jak Harrison Ford, Carrie Fisher, czyli ci aktorzy, którzy odgrywali swe postacie w starej trylogii.
Dokładnie i <laughs> że tak powiem, dają radę naprawdę, chociaż aktor grający Luke'a, powiedzmy, zagrał rolę życia w tym filmie.
O czym się dowiecie po jego obejrzeniu oczywiście. Ale, war- ale na przykład duet Han Solo i Chewbacca rzucali takim hum- tak świetnym humorem, że cała...
Miło było zobaczyć po raz kolejny ten duet na, w kinie.
Dokładnie, sama, sama scena, która nawet w trailerze jest ujęta, to Chewie, we are home.
No tak, to naprawdę można było poczuć klimacik.
To jest naprawdę, to było naprawdę coś, coś świetnego. No i J J Abrams w tym filmie jakby bardzo ładnie przechodzi do nowej trylogii, rozpoczynając jakby nową erę Gwiezdnych Wojen, jak chociażby, czego przykładem jest na przykład <laughs> nowy robot B B osiem, który moim zdaniem bardzo dobrze się przyjął wśród widowni.
Na zakończenie warto wspomnieć też, że filmy z serii Star Wars będą wychodziły rok rocznie aż do dwa tysiące dwudziestego.
Ja jestem tym faktem w niebo wzięty, ponieważ czuję ogromny niedosyt i chęć poznania dalszej historii po tym filmie. Tak, więc <laughs> muzyka nam się skończyła, więc należałoby kończyć.
Tak. No przydałoby się.
<laughs> Więc na zakończenie taki mały spoiler.
Tak, ale taki malutki.
Uwaga, uwaga. Dun, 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 dun.
Dun, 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 dun.
Dziękujemy za obejrzenie tego materiału. Jeżeli chcecie być na bieżąco z naszymi kolejnymi produkcjami, kliknijcie już teraz przycisk.
Subskrybuj, albo ciemna strona mocy do was przyjdzie w nocy.
<laughs> Nie zapomnijcie również o pozostawieniu komentarza i ocenieniu naszego filmu.
Ale tylko pozytywnie.
<laughs>